W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ja przygotowuję konga. W tym celu używam karmy, którą normalnie Blue je. Taki ładunek konga biorę sto gram karmy, ponieważ mam dwa kongi i już wtedy nie będę kolacji podawała dodatkowo z miski, więc te dwa kongi służą za kolację. Więc wsypuję suchą karmę do miseczki, zalewam najlepiej ciepłą wodą, wtedy szybciej karma się rozpuszcza i jak trochę będzie miękka, to zaczynam łyżeczką napychać kongi do środka. Jak skończę ładować kongi i wrzucam do zamrażarki, to wtedy idę z Blue na spacer, także jak wrócimy, to one będą już gotowe i odpowiednio zmrożone. Inny, może początkowy sposób na napełnienie konga to wrzucić suchą karmę taką kuleczkową i tylko końcówkę zalepić tą ciapką z wodą. Wtedy piesek nauczy się, że w środku czeka go fajna niespodzianka, można tam smaczki powrzucać i z czasem stosunek karmy tej suchej lub smaczków zmniejszać na rzecz tej mokrej ciapki. Blue bardzo lubi lizać sobie i ciamkać tego konga i to po ekscytującym spacerze z kumplami i z pieskami powoduje, że się tutaj relaksuje, wycisza. Jak skończy, to jest brzuszek pełny i spokojnie zasypia. Życzę powodzenia z kongiem i do zobaczenia w następnym odcinku.